Polskiej Hokej Ligi pomiędzy JKH GKS-em Jastrzębie. Drużyna gospodarzy wystąpi dzisiaj w następującym Marcin Chorzelski, 8 Kamil Harouszek, 20 Łukasz Podsiadło, 37, 90 Filip Stoklasa. Teraz pierwsze uderzenie na bramkę Czernika i jest tam też Jas. I to Jastrzębianie wychodzą z tej akcji z krążkiem. Gimiński, ale dobra interwencja Mateja Cunika i uda się Zagłębiu po raz pierwszy chyba wjechać do tercji, czy krążków tercji przeciwnika. Jabornik za siebie, przytomnie do Kasperlika. Ten szuka pozycji strzeleckiej, wyłożył Urbanowiczowi. I teraz Stoklasa może się rozpędzić. 18 sekund do końca kary Cunika. Stoklasa strzał i Koperia. Walka za bramką. Zagranie na niebieską, ależ to było dobre. Sygnalizują uwolnienie zawodnicy Zagłębia. Dobre zagranie i mamy bramkę! Henrich Jabornik otwiera wynik tego spotkania, ale przejmują Jastrzębianie. Próbowali tutaj z ostrego kąta krążek. Bezpański, nie kontroluje go Czernik. Tam, no i wraca tutaj teraz do niego krążek. Maris Jas. Dobre zagranie do środka i teraz pięknie Kozłowski. Dobre podanie Dubinina do środka. Uderzenie. Przejmie go jednak Michał Działo. Nie dotarło to podanie. To już Kozłowski. Dobre zagranie do Dubinina i będzie kara. No i właśnie wybrzmiała syrena końcowa, a więc 55 sekund jeszcze w tej drugiej tercji na własnym lodowisku. Wszystko już gotowe i rozpoczęła się. Zasadniczego zdobyło 8 bramek w przewagach. Takiemu, ale nie uczynił tego w sposób precyzyjny. Rusza Kamil Górny. Zagranie na drugą stronę i gol! I to ten, który pojawił się. Stoklasa. Zagranie na prawe skrzydło do Kozłowskiego. Uderzenie, broni Marek. Poprawia Stoklasa i jeszcze raz skowo objechać bramkę, skierować krążek do pustej. Teraz strzał, będzie dobitka, ale Teraz dobre podanie i wyjdzie sam na sam na Hunko. Przegrywa pojedynek z Dawidem Markiem. Ale ten strzał Pasia został zatrzymany przez Czernika. Paś. Jeszcze jedną okolicę narożnika przejął Urbanowicz. Doskonale do Jabornika. Rotla wzdłuż i jest gol! Martin Kasperlik na 3-0.
Jaskulski, Salamon, Marek. 50% skuteczność w tych przewagach Jastrzębian. Jabornik, mocne uderzenie, broni za obrońcy, został powstrzymany. Rusza Zagłębie, Oriechin zjeżdża do środka, uderza, a w sezonie 12 punktów, ten drugi 13, a więc ubytek znaczny. Teraz doskonałe wyłożenie. 4,5 minuty do zakończenia drugiej tercji. Jabornik nie zmienił. Tyczyński wyłożył Stoklasie. Stoklasa i słupek. Matusik. No i w tym momencie kończy się tercja numer 2. Tercja, w której JKH GKS Jastrzębie cały czas nie znaleźli jeszcze w tym spotkaniu recept. Tamto spotkanie w dodatkowym czasie przegrał zespół Kozłowskiego. Teraz no i proszę, jaka szansa. Wyjeżdża tutaj Karczocha 1 na 1 z Markiem. Kapitalna interwencja. No i teraz Jastrzębianie przed doskonałą okazją. Rusza Paś. Dobre to podanie i strzał kończy się golem dla drużyny JKH GKS-u Jastrzębie. Ładnie wjechał. Cały czas jeszcze gdzieś tam wisi, a o tym za moment, bo teraz ładnie wjechał Jarosz, dogrywa do partnera i ten krążek wtoczył się, wślizgnął się. O czas poprosił teraz trener Minąłem o tym pierwszym pojedynku obu ekip spotkania na 31 października, ale zespół z Jastrzębia nie zgodził się. Paś, silny strzał, broni Czernik, Michałowski, zagranie przed bramkę i gol! 6-0. Nie utrzymał parkanów na lodzie Michał Czernik.
Szóstą bramkę dla drużyny Jastrzębia zdobył zawodnik grający w numerze 18. Radosław.
Za bramkę Kulas do Nalewajki. Nalewajka teraz na niebieskiej dostaje podanie Jabornik, dobra sytuacja. I Karczocha chciał zagrać na drugą stronę tafli. Miał dobry pomysł, ale nie udało mu się go zrealizować. Teraz Cuści. No i gdzieś tam zahaczyła o hokeistę Zagłębia. Teraz próbnik. Pozostawiony teraz bez opieki zawodnik z Jastrzębia. Rusza Maciej Urbanowicz. Wjechał do tercji przeciwnika. Urbanowicz sam decyduje się. Jeszcze raz Urbanowicz. Wstrzymany przez Bernackiego. Poprawia Kasperlik i jest! 7-0.
Ataki. No i przypomina się ten mecz z poprzedniego sezonu, kiedy tutaj JKH wygrał z Zagłębiem Sosnowiec oraz na zakończenie Maciej Urbanowicz.